Ła. Ej, yo. Halo, yo. Yo. Witajcie na kanale Kodżak na urbexie. Wchodzimy tam, gdzie milczy czas. Opuszczone miejsca, zapomniany świat. Z nami odkryjesz to, co dawno zgasło. Kodżak na urbexie, przygoda właśnie trwa. Wchodzimy tam, gdzie milczy czas. Opuszczone miejsca, zapomniany świat. Z nami odkryjesz to, co dawno zgasło. Kodżak na urbexie, przygoda właśnie trwa.
Siema. Dzisiaj jest taka akcja, że pokażę pozostałości po magazynach na materiały wybuchowe i nie jest to teren Zachemu, ani teren Podagu. To jest w zupełnie innej części miasta, w sumie poza miastem. Także zaczynamy. Tutaj są cztery takie obiekty. Pozostałości, dokładnie pozostałości, bo to już jest ruina. W takim okopie. Tam u góry coś jest betonowego. Tak to wygląda. Okop konkretny. Tam widać kolejne. Tam się zaraz udam, bo może być tak, że będzie jakiś lepiej zachowany. To fajnie wygląda.
Podjadę do następnego, to się włączę. Jestem przy drugim obiekcie, ale muszę tutaj uważać. Tu ogólnie teren ogrodzony. Dookoła płot się rozlega. Betonowy. Dobra, tu jest drugi. O, ten jest zawalony. Tą część ma zawaloną całą. I trzeba uważać, bo są odkryte studnie. Trzeba patrzeć pod nogi. Nie wiem, czy coś będzie widać. Skrzynki stoją jeszcze. Stoją, normalnie leżą skrzynki po amunicji, albo po innych materiałach. Dobra, zdjęcie zrobiłem. Będzie wyraźniej widać. Na końcu filmiku puszczę zdjęcia. Teraz jadę zobaczyć do następnego. Może któryś będzie jakoś tak fajnie zachowany cały z dachem. Ale na razie to się nie zapowiada. Będę przy następnym, to się włączę. Jestem pod kolejnym. Ale tutaj widać też jest zawalone. Ole tu drzewo tutaj wyrosło. Mega. No to drzewo to jest kolejna studnia odkryta. Ale zobaczymy przez... A tutaj też jest dach zawalony. No to chyba żaden nie będzie z dachem.
Został jeszcze jeden. Ale jak tak się wszystkie przedstawiają, to chyba nie będzie żaden z dachem. Drzewa skrzypią, jakby ktoś tu łaził. Ale miejsce dość schematyczne miejsce. Dobra. Podjadę do ostatniego i się włączę. Jestem przy ostatnim i też się nie zapowiada. Nie, nie ma dachu. Idziemy zobaczyć. Tak to wygląda. Kolejna studzienka odkryta. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ciekawe, czemu jeszcze tego nie wyburzyli. Tak stoi i niszczeje. Chyba nikomu nie zależy na terenie. Tu jeszcze się pokręcę w okolicy. Może coś ciekawego jeszcze tutaj znajdę. O, ile komarów. A jak nie, to będę się żegnał. Do następnego. Nara, pozdrawiam. Ogólnie to jeszcze pokażę. Jadąc od drogi, to to właśnie wygląda tak. Te magazyny. Górka. Taka górka i tam są jeszcze dwie. I tam, gdzie przed chwilą byłem, jest jeszcze jedna. I taka góreczka. I za góreczkę się wjeżdża. I jest ten tunel, co prowadzi już do tych ruin po magazynach na materiały wybuchowe.
Do następnego. Pozdrawiam wszystkich z fartem.
Mrok gęstnieje, noc zapada, miasto cichnie, czas na wypad. Latarka w dłoń, plecak na plecy, adrenalina skacze w żyłach. To nie park, nie ulica, to opuszczone miejsca wołają. Historia zapomniana na nowo się otwiera, gdy wchodzę. Na moim kanale Kodżak na urbexie. Wiesz, jak to się zwie? Szukam ruin, serca opuszczonych budynków. Tam, gdzie czas stanął, rdza na klamce, pajęczyna, ale to jest właśnie to. Moja pasja, mój świat, to moje drugie dno. Bo ja w tym siedzę głęboko, to fascynuje mnie. Każdy metr, każdy kąt, odkrywam to, co skryte. Szepty ścian, echo kroków tam, gdzie nikt nie chce być. Jestem Kodżak, łamacz zakazów, byle tylko prawdy dotknąć. Urbex to mój tlen, to moja krew, to mój świat. To moja forma sztuki, to moja własna ścieżka. Dziękuję, zapraszam ponownie. Pozdrawiam, do następnego. Kodżak na urbexie.